Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauki Tarota i dzisiaj kolejne książki. E, tak, czuję i uważam e, z mojego doświadczenia, że dobra książka jest jedną z najważniejszych rzeczy, która pomaga nam e, iść przez e, początki nauki Tarota i później e, ten etap środkowy, tak to nazwijmy, średnio zaawansowany i też dochodzenie do coraz wyższych poziomów. Dobra książka jest podstawą, dlatego prezentuję Wam tyle książek, żebyście nie musieli kupować e, prawda, całej biblioteki, tylko żeby wybrać sobie spośród tych, które dostępne są na rynku, te, które jak najbardziej odpowiadają Tobie, rezonują z Tobą, e, zgadzają się z Twoimi potrzebami, też światopoglądem, prawda. E, dzisiaj mamy dwie części. Autorką jest Sylwia Kulesza. Podręcznik Tarota Arkana Wielkie, jak głupiec zostaje wędrowcem. I druga część, podręcznik Tarota Arkana Małe, jak wędrowiec zostaje mistrzem. Bardzo fajne jest to właśnie, że jest to podzielone, bo bardzo często Arkana Małe niestety są tak troszeczkę gorzej traktowane, mniej jest opisane, a przecież to są, to są tak ważne rzeczy nasze codzienności, prawda? Więc to jest, jest tutaj już na pewno na plus. Ten komplecik poleciła mi pani oglądająca tutaj ten kanał, także pozdrawiam Ciebie serdecznie, dziękuję za tą tutaj podpowiedź. Mam nadzieję, że pomoże to jakimś z Was tutaj dokonać dobrego wyboru, jeżeli chodzi właśnie o książki. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej recenzji na temat nauki Tarota, tych książek dotyczących nauki Tarota, zapraszam do playlisty właśnie książki Nauta, Nauka Tarota. Gdzieś tutaj to będzie przypięte albo na końcu, albo gdzieś ta playlista będzie, szukajcie. A jak nie, to u góry na kanale są takie zakładki, tam są playlisty. Kliknij sobie i znajdziesz właśnie Nauka Tarota książki. Mamy oczywiście studio astropsychologii, jeszcze lepsze jutro. Zacznijmy może od tej książeczki właśnie Wielkich Arkan. Tutaj, jeżeli ktoś z Was ma ochotę, zatrzymaj sobie i przeczytaj. Mam nadzieję, że to pięknie nam ostrzy i wszystko widoczne jest. E, tak. Mhm. Dobra. Książeczka jest całkiem gruba, powiem Wam, jak na jedną część. <clears throat> Dobrze, zobaczmy, co tutaj mamy w tej książeczce. Tak, ja mam, kochani, wydanie pierwsze dodruk z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Dobrze, tutaj mamy dedykację, mhm, podziękowania, spis treści, ale wiecie co, może sobie zobaczmy. Mhm. Tak szybciutko i sobie zobaczymy faktycznie, co tutaj mamy. Wstęp, bardzo mi się podobają te dodatki, wiecie, że ja uwielbiam takie smaczki graficzne, bo to sprawia, że aż się chce taką książkę brać do rąk. Ojejku, czekajcie, mówię i ten, nie popatrzyłam. Wstęp i tutaj kodeks moralny tarodzi, tarocisty. E, mamy tutaj jakieś takie punkciki, że bądź nieskazitelna w słowach, nie bierz niczego do siebie, nie zakładaj niczego z góry, rób wszystko najlepiej jak potrafisz. Mhm. Ciekawe, tutaj do mężczyzn czytających tych ksią- tą książkę. Muszę przeczytać. Później mamy jak pracować z tą książką. Od czego zacząć? Kup sobie ładny zeszyt. <laughs> Super, wybierz odpowiednią talię. Mhm. I dalej mamy archetypy, czyli skąd ta cała moc tarota. Czym jest archetyp? Bardzo fajnie. Pochodzenie ta tarota, czyli kilka słów na temat historii. Też bardzo fajnie. Struktura kart tarota. Mhm. Tak, tutaj troszeczkę też jak to się zmieniało, widzę, jest e, pokazane. Wędrówka głupca. Mhm. Mhm. Dobrze. Symbolika kolorów. O! I like that. Co tu mamy? Już się przekonamy, jaki temat ma ta książeczka, jaki główny taki, wiecie, nurt. E, kolorek, symbolika, przykłady, chromoterapia, czyli leczenie barwami. Och, już mi się podoba, bo ja stosuję chromoterapię. Mhm. Uwielbiam tego rodzaju uzdrowienia, uzdrawianie. Biały, co mamy? Duch absolut, czystość, pokój, niewinność, prawda, świętość, radość, nieskal- nieskalaność, życie wieczne, triumf nad ciemnością, bezinteresowność, czystość zamiarów, dobre intencje, szlachetne aspiracje, opanowanie i cierpliwość, wszechstronność. E, minusy, jakby naiwność, lęk, tchórzostwo, chłód, dystans, wyrachowanie, śmierć. Tak jest. Mhm. Tak jest. Mm, przykłady. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, że nie ma tu zawartej komunii, tak jak w pewnej książce, o której kiedyś Wam mówiłam. E, Przykłady, na przykład kolor sukni ślubnej, szat papieskich, koszul ubieranych na ważne rozmowy, egzaminy, kolor zimny, biały kruk jako określenie czegoś unikatowego, cennego, niepowtarzalnego. No i później w tej chromoterapii właśnie jaki ma, jakie ma znaczenie, jakie ma właściwości i później mamy tak biały, czerwony, różowy, zielony, żółty, pomarańczowy, niebieski, purpurowy, fioletowy, brązowy, czarny. Czyli tyle mamy tutaj E, tak, tych kolorków. Wielkie Arkana Tarota. Mhm. Dobrze. Później mamy kartę głupca, czyli zaczynamy już. Mhm. Na Riderze Waite'cie widać, jest to opisane tutaj. Więc też jeżeli masz tą talię, bardzo się tu odnajdziesz szybciutko. Tak, mamy tak, symbole zawarte w karcie, mamy ubiór, kij, co znaczy tobołek, mhm. Kierunek, przepaść, pies, słońce, góry, biała róża. Charakterystyka karty głupca, jaką osobą byłby głupiec, czy byłbyś w stanie go rozpoznać, gdyby stanął na twojej drodze, a może masz w swoim otoczeniu osobę, której możesz przypisać jego cechy, jak często ty sama je przejawiasz. Zobaczcie, czyli tutaj e, mobilizuje nas autorka do myślenia, do analizy, prawda, do zapuszczenia się głębiej jakby, czyli to nie jest tylko karta i co ona oznacza, ale także łączymy tutaj e, siebie, włączamy w to, samoświadomość nam się tu uruchamia, prawda, analizujemy, refleksja, bardzo mi się to podoba. Jest tutaj, e, słuchajcie, jakaś opowieść taka, e, fajne. To ostatnio mi się podoba taki nurt w książkach, kiedy gdzieś, gdzie tu autorzy próbują gdzieś wpleść jakąś historię, jakiś temat, opowiadając o, o głupcu jak o kimś, kogo znamy, prawda? Fajnie, podoba mi się. Mhm. Potem mamy co? Głupiec kontra wędrowiec. To jak turysta kontra podróżnik i znowu przemyślenia. E, znaczenie wróżebne karty, czyli tu już takie klasycznie, prawda, podejście, e, co, e, co ukazuje jakby ta energia, ta karta. Później mamy hasłami blaski i cienie. Mhm. Twoje tu i teraz, czyli moment, w jakim jesteś. Zobaczcie, to jest fajne, bo ta karta to na przykład wyciągasz sobie kartę dnia i ci wyskakuje głupiec, czyli jak to sobie czytasz tutaj, to bardzo będzie jakby odczuwalne, że to faktycznie jest pisane o tym momencie, kiedy co, co to może wnieść jakby w ten dzień, jakie energie, jakie sytuacje, jakie wydarzenia, jakie zachowania, czyli bardzo bliskie życiu, codziennym sytuacjom, nie jakieś tam górnolotne hasła, prawda? Więc ja czuję, że to jest naprawdę fajne. Później w odniesieniu do miłości, związków, rodzina, przyjaciele, finanse, praca, nauka i rozwój, zalecenie i rada, bardzo też fajna pozycja i to długa rada, słuchajcie. Oj, coś czuję, że to będzie kolejna moja ulubiona książka. Mhm.
Ostrzeżenie, przestroga, miejsca, wydarzenia, zawód, pytanie o prezent. O, ciekawe. Dodatkowe wskazówki. No powiem Wam, że naprawdę studium głębokie. Oczywiście nie przeczytałam jeszcze całości, także... Mm, ale nic mnie tutaj póki co nie zbulwersowało, czy nie zatrzymało, czy nie sprawiło, że, że wiecie, jak czytałam na przykład książkę Vademecum Tarota, miałam bardzo niemiłe, zresztą kto widział, oglądał tą recenzję, to wie, bardzo nieprzyjemne tam miałam e, odczucia, bo wszystko prze, och, przepełnione jest tą religią katolicką, Biblią i wiarą w to wszystko. Natomiast tutaj tak czuję, że jest, jest to jak, jakby tego nie czuję tutaj. Mam nadzieję, że tego tu w ogóle nie ma, ale tu muszę się wczytać, muszę się wczytać, muszę się dowiedzieć. Mhm. Tak jest. <clears throat> No powiem Wam dużo, fajnie, bardzo fajnie. Analiza numerologiczna też tutaj, zobaczcie karty, no bo tak, przy zerze to nie bardzo, ale przy jedynce już tu nam się pojawia. I teraz zobacz, jeżeli jesteś jedynką numerologiczną, to tutaj też jest jakaś, jakaś do przeczytania podpowiedź. Mhm. No i tutaj też widzę przeprowadzone później e, także samo jak wcześniej. Tu są też, nie wiem czy mówiłam, e, różne nazwy, z którymi możesz się spotkać względem karty konkretnej, prawda? Więc fajnie, no powiem Wam, podoba mi się ta, ta książka. Bardzo mi się podoba. Oczywiście mm, będę wiedzieć więcej na ten temat, jak doczytam, poczytam. Może kiedyś Wam zrobię znowu zestawienie, na przykład moje ulubione książki. Kiedyś coś takiego już chyba tam gdzieś robiłam, ale mm, mogłabym Wam zrobić jakby na świeżo, prawda? E, tak, bardzo fajnie, że tu ta symbolika jest też opisana, bo dzięki temu można naprawdę głęboko wejrzeć jakby sobie w każdą kartę. No powiem Wam, bardzo dziękuję jeszcze raz tej osobie, która mi tutaj to poleciła, ten komplecik. Długo przyglądałam się temu kompletowi, ale jak gdzieś nie miałam pewności, czy na pewno, ale widzę, że jest wartość tutaj ogromna. I na końcu jeszcze zobaczcie, jak już to mamy wszystkie, <clears throat> wszystkie, wszystkie, czy ja tutaj dobrze? Tak, to już jest. Mhm. Zakończenie, parę słów. Mamy znaczenie reakcji na poszczególne karty tarota, czyli zobaczcie, jeśli karta się podoba i jeśli się nie podoba, to też jest fajne, to jest bardzo też fajne, też wnosi pewne informacje. <clears throat> Tak. No i mamy bibliografię. U, ale duża bibliografia. Mhm.
Mhm. Tak. No i później jak zawsze, wiecie, rekomendacje wydawnictwa, tutaj astropsychologii, tyle. No powiem Wam, naprawdę fajna książka. Zobaczmy teraz sobie tą drugą część. No i mamy drugą część, podręcznik Tarota Arkana Małe. Właściwie tak mówię druga, no bo wiadomo, że wielkie arkana zawsze są na początku, dlatego tak sobie tu pozwalam ją tytułować. Ym, tutaj mamy o tej autorce. Oj, jaka niezwykle sympatyczna buźka. Mhm. Mieszka i pracuje w Islandii. No i wszystko tłumaczy to, kochani. Kiedy się wyjedzie z naszego kraju, jakby się poszerza perspektywa i widzenie. Tu ktoś chce, to sobie zatrzymaj i przeczytaj. Mhm. A my już pędzimy zobaczyć do środka. Czy ja to dobrze zagięłam? Dobrze. Okay. Dobra. Tak. E, mam też wydanie pierwsze dodruk z roku też dwa tysiące dwudziestego drugiego. I tutaj także mamy dedykację i później spis treści. Mhm. Widać, że jest to podzielone. Tutaj najpierw będziemy mieć karty dworskie poszczególnych żywiołów i później e, znaczenie kart małych arkanów, karty bramy i bibliografia na końcu. Mhm. Dobra. Struktura małych arkanów, tarota, moc żywiołów i karty dworskie. Super. I tu mamy tabeleczkę. Uwielbiam tabeleczki. Co tu mamy? E, żywioły, ich odpowiedniki, ogień, woda, powietrze, ziemia. I w drugą stronę mamy dwór w tarocie, znaki zodiaku, płeć, archanioł. Uuu, fantastycznie. Kierunek, kolor, pora roku, pora dnia, planeta, faza księżyca, zmysły, czakra, instrument, instrumenty muzyczne, zwierzęta, symbole przyrody, minerały. Uuu, bardzo, bardzo rozbudowana e, tabelka zbierająca ogromną wiedzę. Bardzo cudownie, mi się podoba, na pewno będę zaglądać. Mhm. <clears throat> Tak, i później już idziemy królowie, królowe, rycerze, paziowie, wyjaśnione, z jakimi żywiołami są związani, co reprezentują, prawda? Karty dworskie żywiołu ognia. E, ogień, słowa klucz. Wypisane mamy, super. Mhm. Fajnie, że niektóre wyrazy są wytłuszczone. E, karty dworskie żywiołu ognia dalej. Tak, i teraz mamy co? Król buław. I mamy znowu Rider Waite, e, czarno-biały tutaj jako zdjęcie. Mhm. Mhm. Tutaj mamy jakieś podstawowe hasła.
Tak, podpowiedź jak pracować, później y, inne nazwy karty. Aha, król buław, tak, że ognisty i potem symbole, które tutaj są, blaski, cienie, jakieś hasła, opis charakteru. Zobaczcie, takiej osoby jako sytuacja w rodzinie i w pracy. Czyli tu trochę inaczej to jest przeprowadzone niż mieliśmy przy wielkich arkanach. Mhm. I w ten sposób to tu jest każde. Dobrze, zobaczmy sobie w takim razie dalej. Oczywiście tu mamy potem żywioł wody, żywioł ziemi, prawda? I też wszędzie tu jest podobnie. Miecze na końcu. O nie, denary na końcu, no tak. Mhm. I tutaj wchodzimy, <clears throat> tutaj, kochani, wchodzimy w e, znaczenie kart małych arkanów, e, dwór buław. Mhm. I tu mamy as buław. Mhm. Też takie podsumowanie na początku. Inne nazwy tej karty, symbolika, blaski, cienie i takie hasła. Mhm. Tak, wydarzenie, działanie. Pozycja prosta odwrócona, miłość, związek, rodzina, pozycja prosta odwrócona, finanse i praca, pozycja prosta odwrócona, czyli tu jest więcej, od jeden do dziesięciu wszystkie te karty, nauka i rozwój, też pozycja prosta odwrócona, zalecenia, rada, przestroga. Mhm. Tak. I później mamy kolejne karty i to tak jest właśnie w ten sposób zrobione. Tu jeszcze widzę, że jest coś takiego jak inne. Przy asie tego chyba nie było. Nie, tu była przestroga po prostu. Ale jest jeszcze jakaś taka adnotacja inne tutaj. O, albo dodatkowe wskazówki też, zobaczcie. Czyli takie czasem są zmiany tu. Bardzo mi się podoba ta estetyka tutaj. Widać, że to kobieta stworzyła takie dopracowanie szczegółów, szczególików, chociaż nie powiem, bo panowie też potrafią pięknie tutaj zbudować taką estetykę, szczególnie te, te runy zwierząt mocy, pamiętam, tam ta książka też mnie zachwyciła, a panowie stworzyli. Mhm. I tak to tutaj jest właśnie przez wszystkie karty. Tu wszędzie jest jakiś cytat na, koń, na koniec e, każdej, więc to też jest fajne, bo też tak to pokazuje. Łączą nam się kropeczki wtedy, z czym się co tu łączy, prawda? Powiem Wam, że bardzo mi się ta pozycja podoba. Bardzo się cieszę, że w ten sposób to tutaj zostało przeprowadzone. Mhm.
Tak. No i tutaj patrzę, co jeszcze na końcu. Karty bramy. O właśnie, to jest też super kwestia. Super sprawa. Mhm. Jest opisane. I tak, mamy brama trójki buław, piątki pucharów. Wszystkie karty bramy są tutaj opisane. Fantastycznie. No i mamy oczywiście bibliografię. No i jak zawsze rekomendacje tutaj wydawnictwa. Tutaj mamy Studio Astro. Podsumowując, kochani, ciekawe pozycje, bardziej dla wszystkich. Pojawia się tutaj, przejawia się tutaj ten temat Biblii, natomiast on się pojawia, ponieważ jest to w oparciu o Ridera Waite'a i na Riderze Waite'cie jest ten temat nam pokazany, prawda? Ale jest to jakieś takie wyciszone, przyłagodzone, delikatniejsze, bez jakiegoś takiego narzucania się, czy wciskania na siłę, czy ograniczonego postrzegania. Więc mm, bardzo się cieszę, że kupiłam tę pozycję. Na pewno są to od dzisiaj e, książki, które będę pieczołowicie studiować, żeby sobie sprawdzić, czy są to jakieś może nowe rzeczy, może jakieś inne perspektywy, które też pomaga, pomagają zawsze poszerzyć tą perspektywę. Tak, kochani, nauka tarota to jest niekończące się studium, to jest niekończąca się nauka, to jest niekończące się czytanie kolejnych i kolejnych i kolejnych i kolejnych artykułów, książek, e, poszukiwanie też takiej wiedzy właśnie przez kogoś zapisanej, a później intuicyjne poszukiwanie, jak to się zgadza u mnie, jak ja to tutaj postrzegam, jak ja to tutaj widzę, prawda? Tak, jest to na pewno praca na bardzo długi czas. Nauka tarota jest czymś, kochani, z czym tarot jest czymś, z czym się trzeba zaprzyjaźnić. Jest to takie studium właśnie na bardzo wiele, wiele lat, o ile nie na całe życie, no chyba bardziej na całe życie. Też dostrzeganie tych sytuacji, które są na przykład w życiu, później w kartach, w ich opisach, a potem odwrotnie, dostrzeganie tych opisów w swoim życiu albo w życiu innych, prawda, jak to pięknie potem się łączy, jak to właśnie ze sobą współgra. To jest niezwykłe, jak te kropeczki się łączą. Tak, podsumowując, te, te, te książki tutaj naprawdę warto, szczególnie jeżeli chcesz głębiej postudiować właśnie Wielkie Arkana, Małe Arkana, zdecydowanie dla osób początkujących rewelacja. Myślę, że osoby średnio zaawansowane też tutaj znajdą coś dla siebie.
I takie osoby, które chcą właśnie rozkłady robić dla siebie czy dla innych, horoskopy i tak dalej, rewelacja. Dla osób, które chcą głębiej studiować, na pewno tutaj znajdziesz coś dla siebie. No, te połączenia, tu opisy symboliki, jakieś tam cytaty, na pewno też tutaj znajdziesz coś dla siebie w tym temacie. Tak, dziękuję jeszcze raz za polecenie. Mam nadzieję, że ta recenzja pomoże komuś w podjęciu decyzji. Jeżeli byście chcieli, żebym zrobiła takie zestawienie e, tych moich na przykład ukochanych książek po polsku, e, które, z których się uczę, z których studiuję właśnie cały czas, dajcie znać. Jeżeli byście chcieli też, kochani, zestawienie książek takich po angielsku albo recenzję pojedynczych książek w języku angielskim do nauki tarota, także dajcie znać proszę, bo też już mam kilka niezwykłych pozycji, także mogę się z Wami podzielić. A dzisiaj mówię Wam już, kochani, do widzenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach i życzę jak zawsze fantastycznych momentów i fantastycznego czasu w nauce tarota. Utulam mocno, papa.